Witam Was na trzeciej części filmu na energię tygodnia od dziesiątego do szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego. Pierwszy film był poświęcony znakom powietrznym, drugi film poświęcony był znakom wodnym. Teraz zajmiemy się znakami z żywiołu ognia i będą to barany, lwy i strzelce. Wyciągniemy po trzy karty dla każdego znaku zodiaku. Pierwsza karta będzie mówić, co robić, druga czego nie robić i trzecia będzie kartą radą. Więc wyciągniemy karty dla barana. Jakie energie będą dla barana w tym tygodniu od dziesiątego do szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego? Co robić, czego nie robić i jaka będzie karta rada. Co robić, czego nie robić i karta. Co robić? Yy, drogie barany, odchodźcie od tego, co Wam już nie służy. I myślę, że Wy to zrobicie w tym tygodniu, bo to jest kartka, karta ósemka kielichów mówi o tym, że Wy samodzielnie, dobrowolnie zostawiacie to, co niedobre dla Was i odchodzicie, idziecie w dobrą stronę, idziecie w stronę światła. Czyli jak najbardziej korzystne w tym tygodniu będzie pozostawienie czy uczuć, czy partnera, czy pracy, czy z negatywnych myśli, czy negatywnych działań. Wszystkiego, co Wam nie służy, w tym tygodniu będzie dobre, żeby, żeby to zostawić. Czego nie robić? Mierzyć siły na zamiary w sensie oczekiwać od życia rzeczy realnych, tak? Ja bym też powiedziała przy karcie gwiazdy, żeby nie otaczać się w tym miesiącu, w tym tygodniu za bardzo zbyt dużą ilością ludzi, którzy mogliby Wam chcieć coś doradzać, coś podpowiadać, być może chcieć zawrócić Was z tej drogi, tak? Także co robić? Odchodzić od tego, co złe. Czego nie robić? Nie, bardziej mm, starać się nie otaczać ludźmi, którzy by Was chcieli zawrócić z tej drogi odwrotu. I jaka jest karta rada? Wy macie siłę, moc i potęgę, żeby samemu poradzić sobie w tym tygodniu ze wszystkimi przeszkodami, na jakie ewentualnie moglibyście napotkać na swojej drodze. Mam wrażenie, że żadna forma doradztwa ze strony innych osób nie będzie Wam potrzebna w tym tygodniu, drogie barany. Natomiast Wy sami sobie poradzicie ze wszystkimi, bo macie do tego wszystkie predyspozycje. I jeżeli chcecie podjąć decyzję odchodzenia od czegokolwiek, wy już najlepiej wiecie, czego to może dotyczyć, jest to dobry tydzień, żeby to zrobić. Ale nie, za bardzo nie słuchajcie, że tak powiem, rad osób. Słuchajcie bardziej swoich, swojej wiedzy na dany temat, tak? Czyli polegajcie na sobie w tym, w tym tygodniu. Ok. Lwy. Co szykuje się dla lwów w tym tygodniu od dziesiątego do szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku? Co robić, czego nie robić i jaka jest karta ta dla lwów? Co robić, czego nie robić i karta rada. Ja bym tak spokojnie bardzo do tego tygodnia podeszła. Jeżeli macie możliwość, nie wiem, urlopu, teraz jest okres feryjny, to taki czas spędzony z rodziną jak najbardziej będzie Wam służył w tym tygodniu, drogie lwy. Także no, zajęłabym się swoim otoczeniem, swoim ciepłem domowym, swoim ogniskiem domowym, swoją rodziną, swoimi najbliższymi osobami i tym, że właśnie skupiłabym najwięcej uwagi w tym, w tym tygodniu. Czego nie robić? To nie jest pewnie dobry, dobry czas na to, żeby podejmować jakiekolwiek decyzje, żeby rozważać pewne rzeczy, żeby w ogóle myśleć na jakiś temat, co jest dobre, co jest złe, co powinienem zrobić, co powinien, co, co, co nie powinienem zrobić. To nie jest dobry czas na podejmowanie i wyważanie żadnych, żadnych, żadnych rzeczy w tym, w tym tygodniu. Czyli bardziej patrzyłabym na świat właśnie otwartymi oczami, widziała to, co mam widzieć, nie wybierała nic, tylko właśnie odpoczęła w gronie rodzinnym. I jaka jest rada? Prawda, prawda, prawda i jeszcze raz prawda. Jeżeli będziecie musieli na przykład powiedzieć jakąś, podzielić się jakąś prawdą, tak, którą na przykład, nie wiem, nosicie nie wiem, w sercu, w zamyśle podzielenia się jakąś informacją z najbliższymi, to myślę, że to też może być dobry tydzień na to, żeby prawdę, którą chcecie powiedzieć, tak? Mo-, możecie w tym tygodniu jak najbardziej, jak najbardziej w tym kierunku podążać i nie analizując, czy ta prawda, czy opłaca się mówić tą prawdę, czy się nie opłaca jej, jej mówić, tak? Czyli tego nie robić. Gro, rodzina i prawda. To jest dla Was przesłanie na ten tydzień. No i strzelce. Strzelce. Energia na tydzień od dziesiątego do szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego. Co robić, czego nie robić? I karta rada. Strzelce. Co robić? Czego nie robić? I karta rada. Wychodzić ze swoimi pomysłami do świata, do ludzi, realizować swoje pomysły, prosić o coś, o co chcecie prosić, nie wiem, szefa, partnera, tak? Czyli jak najbardziej działać, ta, wasze plany, wasze marzenia mogą wychodzić na światło dzienne w tym tygodniu. Czego nie robić? Nie chodzić na skróty, nie załatwiać pewnych rzeczy połowicznie, tak? Nie, nie marnować też czasu na pewne rzeczy, które są zupełnie dla Was zbyteczne w tym tygodniu. Czyli jeżeli macie, drogie strzelce, coś do zrobienia, to po prostu to róbcie. Ale nie chodźcie na skróty i nie traćcie czasu na to, żeby, nie wiem, wracać się po coś, tak? Czekać z czymś, czy też omijać pewne rzeczy, bo to na pewno nie będzie w tym tygodniu korzystnym działaniem dla Was. I karta rada. Właśnie, nie szukaj dróg na skróty. Musisz poszukać takich dróg w swoim życiu, żeby one wniosły równowagę w Twoje działania i w Twoje życie. Czyli podążaj jak najbardziej, wyjdź na światło dzienne ze swoimi pomysłami, ale niech to będą drogi zrównoważone i niech to nie będą drogi na skróty. Czyli równowaga to rada na ten tydzień dla Was, drogie strzelce.
Ok, i następny film to będzie film dla znaków ziemskich.